Jak stary jest rak? To, co tu widzisz, to kość stopy przodka człowieka sprzed 1,7 miliona lat, a to jest ślad pozostawiony przez bardzo bolesny nowotwór złośliwy. Oto egipski zwój, który naszym zdaniem opisuje pacjenta z rakiem. Autor opisuje sposoby leczenia różnych chorób, a w przypadku tej jednej pisze: nie ma leczenia. Jednak te przykłady są wyjątkami. W większości historii nie możemy znaleźć zbyt wielu opisów raka, co sprawia, że mamy wrażenie, iż rak jest chorobą współczesną. Jednak to nieprawda. Ludzie po prostu umierali z innych przyczyn. Szanse na zachorowanie na raka znacznie wzrosły po osiągnięciu wieku 60 lat, ale do XIX wieku średnia długość życia wynosiła zaledwie 35 lat. Większość ludzi po prostu nie żyła wystarczająco długo, aby zachorować na raka. A jeśli nawet zachorowali, to pozostawało to nieznane lub niezdiagnozowane. Można to naprawdę zobaczyć na tym wykresie zaczynającym się od XX wieku. W miarę jak rozwiązywaliśmy inne problemy, które nas zabijały, odkrywaliśmy raka. Na szczęście dzisiaj jesteśmy znacznie lepsi w jego leczeniu.